Witam was serdecznie z tej strony Remix, to jest Rome 2 Total War, 28 odcinek ze Sparty. Ach, dawno nie było Romki, oj, dawno. Jestem już teraz wolny, kuzyn już opuścił, jakby to powiedzieć po rzymsku, mą willę. <laughs> I możemy teraz już swobodnie nagrywać. Także lecimy ze Spartą, z naszym imperium. Dobra, sprawdźmy. W ogóle pierw ogarnijmy, co możemy wbudować we wszystkich naszych prowincjach. Zacznijmy od miejsc w Europie Wschodniej. Co my tu możemy? Co to jest w ogóle? Bells, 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 to jest to, tak? Ład publiczny jest na 7+. Dlatego możemy pójść trochę w... Oj. Oj. W żarcie. A to naprawimy, żeby było więcej ładu publicznego. Dobra, w Burdogis naprawimy, wybudujemy coś nowego. A mianowicie koszary hoplitów. Tutaj 5 ładu, tu. W sumie 5 do ładu. To się będzie miasto ładnie rozbudowywało przynajmniej. No dobra, lecimy teraz na prawo. Co my tutaj mamy? W tur. 10 ład. Uhuhu, zabierze nam aż. Tego weźmiemy Odeon pierw. Farma oczywiście. Farma jest najlepsza. Uzupełnia nam jednostki, będą się mogły ładnie leczyć. Ład publiczny tutaj jest, o Jezus Maria, katastrofalny. Tu też. Ja na minus 62, no co tu się dzieje? W Sołocha. W Pantikapeum jest spokój. Dlatego tu wyprodukujemy to. Tu też jest spokojnie. Tak, weźmiemy więcej w dochody, w Tanais. Dobra, to weźmiemy. Ale tutaj będzie trzeba stworzyć armię, żeby był większy ład publiczny. Ej, nie to. Do autorytetu. LOL. Bierzemy Spartiatę i niech tutaj broni. Dobra, no to już chyba tyle było na to całe budowanie.
Dokończymy tu dzieła. I was też trzeba rozwalić, dobra. Na co skierować swój gniew teraz? Seleucydzi, trzeba ich zniszczyć. O właśnie, pamiętam, że w poprzednim odcinku była bitwa ogromna, w której niestety przegraliśmy. I trzeba tu wysłać posiłki. Forsowny marsz i lecimy. Nie burzyć mi się Armeńczycy, bo na was wpadnę i będziecie mieli. No. To chyba będzie wszystko. Boże, ile tego tutaj wszystkiego jest. Żywność. Kapliczki Zeusa. Co ty? Co to jest? Co to jest? Dawać. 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 Burzymy to. W tych okolicach. Ładnie. W Rodos jest nie za ciekawie właśnie z tym. To nie. Knossos, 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 Knossos. Nic. Sparta, nic. To też cicho. Ale what the fuck? Ta armia na co się szykowała? Coś czuję, że ona musi iść na północ. O tak. To the north.
Finding shelter. We cannot do that. Make haste, men!
No, wszyscy są ulepszeni. Dobra, możemy zakończyć turkę. Zobaczymy, co tu się będzie działo w ogóle. Tura się skończyła. Buntownicy tylko atakowali, jak to zawsze. Zwiększona ranga, anulowane edykty. Jesteśmy Imperium. Armię zmieniona na 8. 2. Boże, tu też trochę buntów. Intruz. Seragowie. No, no, ja uważajcie, uważajcie sobie. Bo to się dla was dobrze może nie skończyć. Dobra, biegniemy po swoje.
At ease, men.
Dobra. Tutaj jest jak na razie spokój. Tutaj można by było coś wybudować, ale mamy tak samą armię, którą wykorzystamy do zaatakowania tych buntowników obsranych. A ta wielka armia przejdzie na tą stronę i zaatakujemy Petrodawę. A, no ale to na koniec tury. Dobra, mamy getów jako, jakby to powiedzieć, jestem pod protektoratem moim są getowie. I wtedy zostawimy ich w spokoju, zaś później ich rozwalimy i skupimy się, czekajcie, czekajcie. Na czym się można skupić? Kuźwa, ci to mają grubą armię. Skordyskowie też tu ich jest od cholery. Dalmatowie. W sumie nie wiem teraz, gdzie skierować tą armię. Można wrzucić ich w statek i tu lecieć ostro. Aha, tak to zrobimy. Forsowny marsz. Rzut. Nie stwarzacie mi już zagrożenia.
Ready for battle! We hunger for battle!
O, i tutaj możemy przy okazji wybudować coś, więc
We need good fighters!
sobie to budujemy i oni będą tutaj czuwać nad tą okolicą. A gdzie są nasze wojska, które zmierzają na Seleukydów?
At your command.
Są już tutaj. Dobra, ziemię już domyślny. I przejmiemy Tyros.
You have further orders?
No i doszło do bitwy buntowników, buntownicy nas zaatakowali i... No, muszę powiedzieć, że to będzie ciężka obrona. To będzie ciężka obrona, jeżeli to wygramy, to będzie naprawdę dobrze. Mamy tylko trzy jednostki włóczników. W sumie to jest nawet dobrze, że trzy jednostki włóczników mają dużo konnicy. Ale mają również dwa oddziały nagich mieczy i to jest lipa. Ale póki co stoją w miejscu. Nie wiem, spróbujemy ich wyciągnąć. No co do cholery. Boże.
Our general is under attack.
No, może ich wyciągnąłem trochę chociaż. No i co to ma być, ty? Fuck logic komputer. Co za ty, ja mam się poddać, bo oni nie chcą atakować. Co za gówno. Tak to w dupie już z tym zaatakujemy ich.
Ej, stać, peldaś. Nie strzelać. No, ruszcie dupska w końcu. Jeszcze może się udać wygrać tak normalnie na moście. No, obrzucać ich tam kamlotami po tych gołych dupach. W strinach biegają, co jeszcze za... No, dawaj, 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 dawaj. Dawaj, dawaj, dawaj. Utrzymajcie się, chłopy. No, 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 no.
Dawajcie, że Spartanie, dawajcie. To jest jeszcze do wygrania, młodzi. Młodziki, Spartanie. No procarz, że kurwa rzucacie tymi kamieniami w ogóle? Dobra, rzucacie jednak. <laughs> Dajecie radę, chłopy, dajecie radę. No i jeszcze sobie oddział nagich mieczy, no.
The enemy general is dead.
Wódz już poległ. Porocki w nagie miecze. Dawajcie, dawajcie, dawajcie! No surrender!
An entire unit has perished.
Jeszcze troszkę. Hoplici polegli.
One of our units has used all its ammunition.
Wygramy to, ludzie. Zwycięstwo jest w zasięgu ręki. Dawaj, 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 dawajcie, ziomki. Tak, teraz, na tarcie. Huha.
The battle is turning in our favor.
Zadźgać go.
Świetnie. No, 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 no. O Boże, te mosty są po prostu beznadziejne. To nie może go nikt dosięgnąć. No nie wierzę po prostu. Bugują ci się pod mostem i masz takie coś wtedy. Tamten się topi już w ogóle.
Nie no dobra, zakończymy ten odcinek, bo to żadnego sensu nie ma. Jednym słowem wygraliśmy, więc na razie trzymajcie się ją. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach.